Zapraszam na film z serii Remont mieszkania od dewelopera. Cześć wszystkim w kolejnym dniu. Ja dzisiaj biorę się za blat. Troszeczkę z opóźnieniem, bo ciągle robię z tymi szwami na nodze. I jeszcze mam jakiś tam opatrunek, który ciągle mi się odrywa, bo ciągle się schylam, ciągle coś robię. Nie mogę za bardzo klękać na to kolano, żeby mi ta skóra się nie naprężała, ale daję radę. Trzeba coś tam zrobić i, i się działa. Plan na dzisiaj jest taki, żeby zrobić tutaj ten blat. Blat z płytek. Powiem Wam tak. Tak jak zawsze ja robię blat z płytek, to robię coś takiego, już sobie przygotowałem mniej więcej. Profil, ten trzydziestkę do ściany, od dołu płyta, od góry płyta i od góry jeszcze idzie na to płytka z klejem. I to mniej więcej zajmuje, tu mam sześć, jak dojdzie klej, z sześć i pół centymetra. To jest, uwierzcie mi, sprawdzony sposób. Jeśli miałbym robić tutaj na tym odcinku, gdzie tutaj mam metr dwadzieścia pięć bodajże lub metr trzydzieści, to to by w zupełności wystarczyło. Jeśli są jakieś dłuższe kawałki, po prostu można jeszcze tutaj na wierzch dać jeszcze jedną płytę. Ale ja bym tą płytę nawet, nawet i klejem przykleił, po prostu ząbek zaciągnąć i płytę wpuścić. I to jest, jak klej zwiąże, to to jest bardzo mocne rozwiązanie. Tylko minus tego jest taki, że zajmuje troszeczkę miejsca. No i dzisiaj z racji tego, że tu dotąd, odtąd mi się zaczynać będzie pralka, muszę się zmieścić przed tym kranem. I wymyśliłem sobie coś takiego. Yy, chciałem w ogóle kupić kątownik po długości cały, ale nie mogłem nigdzie znaleźć, bym musiał jeszcze otwory wiercić. Yy, także stwierdziłem, że kupię gotowe elementy i zamontuję ich raz, dwa, trzy, cztery. Mniej więcej w tym miejscu będzie, na to pójdzie płyta O S B dwadzieścia dwa, płyta zafoliowana, będzie zafoliowana i dopiero na tą płytę, jak już to podeschnie, to yy, zrobię, to przykleję płytki. Oczywiście będę na to wszystko kleił klejem elastycznym. Yy, ja elastyczny używam P dziewięć Mapei. Także tak to wygląda. Od góry będą płytki, od przodu będzie yy, kawałek płytki i będzie szło yy, blat i tutaj ten, to wzmocnienie w dół. No i tak to wygląda. Tutaj to się tym to nie przejmuję, bo to ja mogę sobie wyciągnąć. No i tak to wygląda. Ja się dzisiaj biorę za robotę. Już mam otwory zaznaczone. I jak robię te otwory? Czym będę wiercił w gresie? Mam bardzo fajne wiertła yy, Artu. Fajne wiertełka, naprawdę fajne. Yy, I tu mam szóstkę akurat. I tym będę wiercił w gresie. Mam jeszcze yy, te diamentowe. No i robię w ten sposób, że zaznaczam sobie Punktaczkiem otwór. Jeden, drugi, cztery, pięć na, na każdy. Wiertełko, nówka sztuka. Chyba trzeba po prostu używać troszkę y, udaru też. No. I tak wszystkie te dziurki. Troszkę mi się zejdzie z tym. Stworzyłem sobie bardzo ładne miejsce do pracy. I teraz mimo tego, że ta płyta O S B jest wodoodporna, to dla pewności ją jeszcze foliuję. Jeden kawałek na bok, drugi na górę. I jak wyschnie, to będę przyczepiał. Tu już mam wywiercone. I oczywiście to nie byłby dzień, gdybym czegoś nie spierdzielił. Mianowicie sam pomysł był dobry. Samo zamierzenie i w głowie wszystko mi wychodziło. Natomiast tutaj w praktyce wyszło całkiem co innego. Chciałem, żeby ten profil cały tak jakby nie był widoczny od spodu. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony i tak od spodu nikt by nie zaglądał i tak, więc byłby niewidoczny, a w tym momencie płyta nie dochodzi mi do końca, tylko jest te trzy milimetry czy tam te dwa milimetry na grubość tego profila odstaje, tak? Jeszcze kawałek te, te śrubki, mimo tego, że pofrezowałem tutaj i one troszeczkę głębiej weszły, to nie jest tak idealnie. No i dosyć wysoko wyszło, wyszedł ten blat, bo sam blat wyszedł na, no, no na osiemdziesiąt sześć. No pralka się schowa, tak? Tu się pralka schowa, tutaj wejdzie umywalka. Umywalka z szafką. A tu już jest skręcony blat, który mam przygotowany. Yy, tutaj na wkręty, na konfirmaty, czy tam jak one się tam nazywają dokładnie, chyba tak. Poskręcałem dosyć stabilnie, folia, folia jeszcze sobie schnie, ale dzisiaj nie będę i tak układał płytek na tym. Tylko poczekam do jutra.
Sam blat źle nie wyszedł. Tu widać, że jeszcze pójdą wkręty w to i wszystko wzmocni, więc będzie dosyć stabilnie. No, natomiast mówię, natomiast nie podoba mi się do końca to założenie tutaj. Już pokazuję dokładnie, o co chodzi. Ale tu muszę wziąć kawałek płytki do tego. Jeszcze te profil, te, yy, yy, te kątowniki przyciąłem kawałek, żeby nie wystawały za dużo. O, o, jest płytka. Dojdzie z klejem, pójdzie na równo. Dobra, ja tam wypełnię i silikonem czy fugą, wszystko będzie fajnie, tak? I tutaj też się zmieści, więc tutaj nie, nie będę jakoś narzekał z tego powodu. Mówię, ale tak to wygląda. Nie wiem, czy nie za wysoko. Dla mnie ok, dla mojej żony też będzie ok, ale dla dzieciaka już może być wysoko. Dobra, biorę się dalej. Teraz yy, czekam, aż to podeschnie i będę, ja sobie zaraz przeszlifuję płytki. Yy, tutaj będą, będzie szlif, tu będą płytki drewniane, drewno będzie szło. I blat już jest zamontowany wstępnie, znaczy on już jest przymocowany, tutaj już jest stabilnie. Troszeczkę go tutaj podparłem tą nogą, bo zauważyłem, że płyta delikatnie mi się mi opada. Fajnie by było, gdyby tu był jeszcze kątownik z tej strony, na jakiś metalowy, żeby wzmocniło tą konstrukcję. Ale nie mam tego i mam nadzieję, że jak położę płytki z klejem, to klej wzmocni tą, tą konstrukcję. Troszeczkę skróciłem ją, tak żeby tutaj można było jeszcze płytką wjechać. Powiem Wam, że nie jestem do końca zadowolony z tego, bo tak nie przemyślałem tego wszystkiego. Tutaj już skróciłem troszeczkę blat, bo skróciłem go o pięć centymetrów, po to, żeby szafka była na równo z płytkami. Czyli drzwiczki będą tutaj na równo z płytkami, bo gdybym zrobił cofniętą, to bym musiał jeszcze ten bok, ten bok płytkami obłożyć i wtedy wyszłoby, że ten bok jest grubszy niż tutaj ten blat, ten górny, yy, górna część. Yy, dlatego to wszystko skróciłem w tą stronę. No i okazało się, że umywalka, którą mam, to mi wchodzi praktycznie idealnie tutaj w to miejsce. A ja chciałem, żeby mi tu po bokach było widać płytki i tak. I jest tak, albo kupię mniejszy, mniejszą umywalkę, albo robię tak jak jest i po prostu na całości tu będzie umywalka, a tutaj będą tylko płytki nad, nad pralką i tutaj ten pasek z zabudową. No oczywiście tutaj też położę te płytki, jeszcze ze szlifem zrobię, właśnie o to chodzi, że, że się narobiłem, już płytki przyszlifowałem, a i tak ich nie będzie widać. I tu jest ten ból. Gdybym miał robić to drugi raz, to bym się zastanowił, czy po prostu nie zamontować samej szafki wiszącej już ze zlewem obsadzonej na szafce i obok po prostu postawić pralkę i to wszystko. W tym momencie mam dużo więcej pracy, a efekt jest taki, jaki jest.
Dobra, może jak już to skończę wszystko, to będzie to lepiej wyglądało. Przynajmniej dla mnie. No dobra, no dzisiaj działam dalej. Zaraz się biorę za klejenie płytek, także urabiam klej. Jeszcze zlew sobie położę i zaznaczę, gdzie te płytki mam przyciąć, tak żeby później już tylko wyżynarką otwór, jak już zlew obsadzę. Oczywiście teoretycznie nie muszę tutaj tych płytek kłaść, bo ich nie będzie widać, ale je położę, bo jeszcze się okaże, że zaraz pójdę do sklepu i kupię zlew, który będzie po prostu mniejszy. No na razie sześćdziesiąt, no on miałby z sześćdziesiąt, nawet tutaj jest, wchodzi idealnie sześćdziesiąt, ale w tą stronę będzie może płytszy troszeczkę. No dobra, no, na, na razie zostawiam tak jak jest. Przygotuję pod ten zlew, który mam. Tak wyglądają płytki rozłożone już na blacie. Zrobiłem z przejściem właśnie po to, żeby tu wzmocnić, bo tutaj tego, tego nie będzie później, tego wzmocnienia, tak? Tej, tej podpórki. Więc będzie blat, blat jednolicie i tak naprawdę będzie się trzymało, tu jak tu będzie wycięte na umywalkę, to będzie się trzymało tylko tu z tej strony na kawałku i tu z tej strony na kawałku. I będzie dosyć duże obciążenie, dlatego biorę płytki na przemian po to, żeby inaczej te naprężenia się rozeszły. I tak samo na tej bocznej. Nie będzie tutaj pełna, pełna tak jak z fugą, tylko zrobię tutaj pełna, tu będzie docinka i tu będzie docinka. Po to, żeby wzmocnić. Nie wygląda to, to najgorzej, ale też nie wygląda najlepiej. Ja to jeszcze przez chwilę miałem takie wrażenie, żeby zdjąć to wszystko, zerwać tą płytkę, zerwać tą płytkę i tą, przykleić nowe płytki i zrobić blat z, z czegoś innego, ewentualnie nie robić w ogóle tego blatu. No ale jak już powiedziałem A, to trzeba powiedzieć B i, i robię. Z jednej strony wysoko, a z drugiej strony to jest i minimalnie co mogłem zrobić, i maksymalnie co mogłem zrobić. I wymiar mi wyszedł od ściany tutaj czterdzieści pięć centymetrów. czterdzieści pięć do tego, wysunę się jeszcze na płytkę, będzie czterdzieści sześć, czyli tyle, yy, pół centymetra więcej niż yy, szafka, która ma. No i pralka też się zmieści. Pralkę mam czterdziestkę piątkę, więc będzie, jak powiem, akurat na styk. Tu ma być czterdzieści sześć. Nie do tej kreski, która jest narysowana, tylko troszeczkę dalej. czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, odległość jest ok. A tu dalej będę się stosował o tego, tej płytki.
O. I biorę poziomiczkę. Poziom jest tutaj. Tu może być z delikatnym spadkiem, ale nie chcę robić spadku żadnego. Chcę zrobić na równo. Dobra, to zaraz tamtą pod-, y, przykleję. Yy, I tą najpierw jeszcze. To jest koniec. I teraz jest ta. Dodatkowo wzmocnię to wszystko. Oj, muszę. W poprzek zawsze są, zawsze ząbek drugi idzie w poprzek. To muszę znieść, poprawić. To muszę podnieść. Blat już jest przymo-, przyklejony. Tutaj już nawet y, się wzmocniło. Bok tak samo obrobiłem i wyciąłem już sobie naprzód tutaj y, co drugą płytkę tutaj, po to właśnie, żeby wzmocnić to wszystko. Natomiast tutaj wychodziłyby y, takie paseczki, ale nie będę ich robił, tylko zrobię y, z po prostu w ten sposób. Pionowo. Jedna będzie tu, druga będzie tu, tutaj jest z dwóch stron szlif zrobiony i nie robię czegoś takiego, że tu robię cięcie po skosie. Właśnie chcę, żeby ten blat był troszeczkę oddzielony linią od tej nogi, bo jak zrobię skos, to będzie tak jakby po całości ich szło, a tutaj mm, zrobię po prostu takie odcięcie delikatne. Także będzie widać, że to będzie jednolicie blat tutaj. No i dobra, jeszcze muszę tu przyszlifować. I zaraz, zaraz jeszcze tu, jeszcze od spodu muszę przyszlifować. Wszystkie szlify z tej strony szlifowałem właśnie tą tarczą. To jest tarcza polerska do gresu. Bardzo fajna sprawa.
Wszystkie przeszlifowałem, bo nie wiem dokładnie, która mi jeszcze gdzie pójdzie. No i teraz tylko mam nadzieję, że mi nie pospadają. Dobra, i w ten sposób przyczepiam całość. I tak wyszedł już blat gotowy, zrobiony, wyczyszczony. O dziwo, jest bardzo stabilnie. Próbowałem tutaj, nic nie trzeszczy. Wszystko jest y, fajnie. Myślałem, że będzie y, to bardziej podatne i jeszcze będę musiał nóżkę jakąś tutaj, jakiś wspornik zrobić. Ale myślę, że obejdzie się bez tego i szafka, która będzie tutaj pod spodem, będzie wisząca, to ten blat troszeczkę jeszcze oprze się na tej płytce, na tej szafce Także myślę, że nie będzie najgorzej. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, napisz w komentarzu. Jeśli chcesz być na bieżąco, nie zapomnij o subskrypcji. Trzymajcie się. Cześć.